No Marian, podejdź.
Był klaps.
Tak. Możemy?
Dawaj.
No i tak będzie teraz.
On my way, on my way, on my way, ooh, ooh. On my way, on my way, on my way, ooh, ooh.
Kamera!
Poszła.
4.
Witamy w kolejnym odcinku, tym razem innym niż wszystkie, bo podsumowującym drugi sezon programu Na Dwóch Kołach.
Przejechaliśmy kilka tysięcy kilometrów po Polsce i naprawdę było warto. Polska jest przecudna, poznaliśmy naprawdę nowe, atrakcyjne miejsca, które warto odwiedzić. A gdzie byliśmy?
I want it now and I ain't never gonna back down.
Na dwóch kołach dojechaliśmy do Olsztyna,
Olsztyna, Kajmysum. Dojechaliśmy do Elbląga.
Elbląga, Świnoujściu,
Witamy w Świnoujściu. Witamy z gminy Dywity. Witamy w Malborku.
w Malborku. Celem jest Kotelnica.
Krzeszowice to pięknie położone miasto.
Kostrzyn, bo właśnie o nim mowa. Witamy Was z leśnego zakątka Śląska, czyli z Kalet.
Przyszło Ci do głowy, żeby odwiedzić Gliwice.
Słyszałam, że Gorlice nazywane są miastem światła. Plaża, słońce, piękna pogoda, nie da się ukryć. Od zawsze kocham takie klimaty.
Dzika przyroda nieraz nas zachwycała i pamiętam takie miejsca, w które trudno było dotrzeć z całą ekipą realizującą program, a dokładnie to było chyba Świnoujście.
Tak, a jeszcze dokładniej to był Karsibór.
A ogromna ilość ptactwa, tu kępa. Jak to wszystko się ma tutaj? Ile tych... No dobra.
W tym momencie ewidentnie postawiliśmy na relaks, ale w sumie to dosyć rzadko zdarzało się podczas naszego programu.
Wiesz co, ja to wolę się tak bardziej zmęczyć, poszaleć na rowerze albo pojechać taką trasę długą, ale pięknie widokową.
Proszę bardzo, jest miejsce, gdzie znalazłeś to wszystko, mianowicie Kotelnica Białczańska. Pamiętacie nasze monster rollery i szaloną jazdę? A może pamiętacie trasę dookoła Jeziora Czorsztyńskiego?
I wanna get robbed by you. I wanna get stopped by you. I wanna get.
Gdzie jesteśmy? Mogę zdradzić, że jest przepięknie, pogoda nam dopisuje. A co to za miejsce?
A, dobra.
A co to za miejsce? O.
A za nami najbardziej charakterystyczny punkt w Polsce.
No, jeszcze raz.
Rowerową do...
Nie, miałeś powiedzieć.
Podczas naszej podróży po Polsce nie tylko jeździliśmy na rowerach, ale czasami pływaliśmy na kajakach czy też łódkach i odkrywaliśmy nowe talenty.
Tak, tak, naszego operatora Piotra tak bardzo zauroczył Olsztyn, że wymyślił o nim piosenkę. I powiem szczerze, mam nadzieję, że będzie kiedyś bardzo sławny, a my będziemy dumni, że mieliśmy go w swojej ekipie.
Kto nie wierzy, że wspaniale jest w Olsztynie, niech tu przyjedzie i sam tu popłynie. W Olsztynie piosenka ta wszystkim gra.
Ile można czekać?
Ja już nie potrafię się doczekać. Od wczoraj czekam, robię tak, tak, tak.
Ile razy czekasz? Idź jeszcze raz. 500 razy. Czekam, czekam, czekam. Za dużo razy. Wiem, właśnie wiem. Też to zauważyłam.
Zamek w Malborku to jedno z tych miejsc, do którego chciałbym wrócić, żeby dokładnie je pozwiedzać, bo powiedzmy sobie szczerze, nie zawsze mamy czas, żeby wszystko dokładnie zobaczyć.
Ale moment, to chyba w Malborku było tak, że najczęściej gubiliśmy drogę, przemieszczając się z jednego miejsca do drugiego.
Tak było. Strasznie nie wiem dlaczego.
Co się stało, Łukasz?
Zepsuł się.
Ja brak mi słów. Brak mi słów. Ja nie wiem. Rzadko nie wiem, co powiedzieć, ale teraz nie wiem, czego powiedzieć. Robię to samo.
Co, zgubiłeś się?
Przepraszam, będę musiał użyć GPS-u.
Co, teraz Nina się zgubiła?
Tam mamy jechać, tam mamy jechać, już zgubiłam się.
Zgubiła się jak nikt, jak żaden wcześniej, to ona się tak zgubiła teraz.
Lubię, kiedy zaskakuje nas historia i tak właśnie było w Gorlicach. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że my w Polsce mieliśmy tak bogate złoża ropy naftowej.
A na dodatek Gorlice to miasto, w którym zapalono pierwszą na świecie naftową latarnię uliczną.
Let's get out in a mood for a while, just to run away. Let's get lost in a film for a while, just to get away.
Dobra, kolejne miejsce zaliczone, a teraz zabiorę Cię do Parku Miejskiego, bo słyszałem, że tam jest to, co lubię najbardziej, czyli...
Nie tam, tylko obok. Obok Parku Miejskiego.
A gdybym chciał się wybrać na jednodniową taką wycieczkę gdzieś blisko domu, żeby zobaczyć dużo ciekawych miejsc, to co byś mi poleciła?
Jeden dzień? Gliwice. Kurde, ale to pięknie.
I feel it in my soul. I feel it in my soul. Yeah. I feel it in my soul. I feel it in my soul. Yeah.
A jeśli chciałbyś uciec od zgiełku miasta i pojeździć leśnymi ścieżkami ku przygodzie, to co byś wybrał?
Myślę, że byłyby to Kalety, bo po pierwsze Kalety to 80% powierzchni to lasy, po drugie piękna infrastruktura rowerowa, gdzie można odpocząć i miejsce, gdzie można połowić sobie ryby. Zresztą sama łowiłaś, pamiętasz?
No pewnie, nawet złowiłam.
Oh, blue sky shining, top to ground, north, south, east, west. Things are turning around. It's been so long since we've been still like this. All the noise is gone, and it feels like bliss. You can hear the
A Łukasz, ty umiesz kajakiem pływać, nie?
Nie, Łukasz, jeszcze nie, poczekaj, najpierw muszę wcisnąć
Oczywiście, że nie. Okej, dobra.
Jezus, nie umiesz?
panią.
A po co ci to?
Ale ja serio pytam, ale te tu jest mokro, nie?
Dobrze, jak to na kajaku.
Dobra, i poruszę. No, moc ryba. Ty! Ona uciekła.
Dobrze, Łukasz, mam dla ciebie zagadkę. Trzy słowa, czy zgadniesz miejsca, do których też trafiliśmy. I teraz uważaj. Arboretum, sterowce i niezwykle urokliwe jeziorko pośrodku lasu.
To chyba były dwie gminy, o ile dobrze pamiętam, to były Dywity i Gietrzwałd. Pamiętam, bo to jeziorko właśnie okazało się tak zaskakująco pięknym miejscem, że chyba będę zawsze je pamiętał.
You're still the same.
But that's the beauty of life. But that's the beauty of life. The kids you raise, the wife that make you proud, the money that you've never found. But that's the beauty of life. And on the road you ride again. And on the road, in the end you're still the same. But that's the beauty of life. It's time to look back in a morning light, the photograph you leave behind.
Tak.
Był klaps, a nie było akcja.
<laughs> Grubo, widzicie, grubo.
Birds and all the bees making honey and melodies for you and me. And I waste a day away dreaming dreams like these of you and me. I would have wasted all my days in a dream. That's where I know you'll always be.
Czasami lubimy poszaleć jak dzieci.
I to się często zdarza.
I wspaniałym miejscem do tego, pamiętasz, były Krzeszowice.
Przypomnijmy sobie tę historię. 3, 4. U źródła świętego Eliasza kończymy naszą rowerową przygodę po gminie Krzeszowice.
Znaleźliśmy... No i tak będzie teraz.
U źródła świętego Eliasza kończymy naszą rowerową przygodę po gminie Krzeszowice.
Znaleźliśmy tu mnóstwo tras rowerowych. Jeszcze raz, no. Patrz Marcina. Ja mam urodziny.
Nina, czy te schody ci coś przypominają?
Jak najbardziej. Elbląg, wieża kościelna, gdzie nasz kierownik Marian powiedział, że w środku jest winda i że my sobie wyjedziemy, a musieliśmy wchodzić po tych schodach.
No ale za to czekały nas przepiękne widoki i myślę, że było warto.
Jasne. Jeszcze nie? Płyniemy. Jeszcze! Proszę? Dobra, no Kuba leci dronem, więc musimy trochę popłynąć. Ale nie puścisz tego!
Tak się skończy odcinek, jak wpływamy pod most i znikamy.
Tak, i znikamy.
I need you, I need the music. Need your hands, know how to use 'em. Under spotlight, you got me feeling alright.
Realizacja programu to często niespodziewane sytuacje.
Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda, a przykładem niech będzie Kostrzyn.
To ja jadę. Bium, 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 bium.
Long hot haze and barefoot days and weekend beaches, cherries, peaches, sand and toes and cream on noses, seagull sounds and turning brown, fish and chips and jumping off the pier. Whoa. And at last the blue skies have appeared. Oh.
And summer's here.
A wiesz, że jedną z moich ulubionych czynności oprócz jeżdżenia na rowerze jest jedzenie?
Pewnie, że wiem. A pamiętasz te zupełnie nowe smaki, które poznaliśmy w Suwałkach?
O, tego się nie da zapomnieć.
Bardzo jestem ciekawa, od czego zaczniesz. Słuchaj, czy będzie to rybka, czy będzie to jesiotr, może to będzie sękacz, może to będzie mrowisko, ale popatrz, jakie mrowisko, proszę pana, pielmieni i mnóstwo innych fantastycznych przysmaków właśnie tej kuchni regionalnej, tego terenu. Słuchajcie, tak naprawdę myślę, że nie wszyscy znają te smaki, a naprawdę warto je poznać. My mamy zamiar teraz to zrobić i żeby nie było, że jesteśmy aż tak bardzo, bardzo, bardzo zachłanni, podzielimy się z naszą <laughs> ekipą, bo uwierzcie mi, oni czekają i są bardzo głodni. To co, zapraszamy ich do stołu?
Zapraszamy wszystkich do stołu, ekipę, a was do Suwałk. Koniecznie przybywajcie tutaj i zobaczcie, jak tu jest pięknie. To ja mam pytanie, kaj my są?
Giving me new eyes, now I can see. I've got everything I need right here. Giving me new eyes so I can see. I've got everything I need right here.
A tej historii nie zapomnę.
Czy to bajka, czy nie bajka, myślcie sobie, jak tam chcecie.
A ja przecież wam powiadam, krasnoludki są na świecie. Naród wielce osobliwy, drobny niby ziarnka w bani. Jeśli które z was nie wierzy, niech zapyta starej niani. W górach, jamach, pod kamykiem, na zapiecku czy w komorze siedzą sobie krasnoludki w byle jakiej mysiej norze. W tych pięknych okolicznościach przyrody witamy Was bardzo serdecznie, gdzie jesteśmy w miejscu absolutnie magicznym. To jest Las Miejski w Olsztynie.
A przepraszam, że ja ci przerwę, ale czy możesz na przykład to powiedzieć do mnie? Bo w sumie będziesz później.
No dokładnie.
A tak dobrze ci szło.
Wiem, wiem.
I tak patrzyłem i mówię, ciekawe, czy ci przerwą, bo ja nie wiem, co powiedzieć.
Wiem, wiem. No i...
Ej, to zacznij robić. Ale
Ale w którym momencie mogę przeskoczyć? Dobra, możemy?
Tak.
Everybody's talking about the new sound. Turn around, listen up, we're playing for keeps. You got to breathe in, let it out. Bumping in my hometown, turn it up and rock to the beat, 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 beat.
Pada tam nie tak, po prostu pada.
I proszę Państwa, pierwszy zawodnik przekroczył metę.
Jack, I'm flying!
Rower jest świetną propozycją na co dzień. Jedziemy?
Jedziemy.
Chodź. Pojechaliśmy.
Everybody's talking about the new sound. Turn around, listen up.
On my way. On my way.
O Jezus, nie włączyłam roweru! Dlaczego mi go nie włączyliście?
Ja też nie, on my way.
Let it out, bumping in my hometown, turn it up and rock to the beat, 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 beat.
Woohoo! <laughs> Lubimy to! Iha! Pan jest ekstra. No Marian, podejdź. Powiedz, 3 minuty.
3 minuty.
<laughs> Ja się po prostu teraz tutaj. No stary, powiem ci, ja ledwo trzymam po prostu.
Ale on się idealnie zapętlił akurat.
Tak, <laughs> weszło w tym momencie.
W idealnym momencie się zapętlił. Dobrze.
Everybody's talking about the new sound. Turn around, listen.
Przez lata pełnił funkcję punktu nawigacyjnego. No i co?
Ale w sensie masz jakąś radę, czy nie?
Brawo, Nina. No to daliśmy radę.
Znaczy, chcę zobaczyć efekt. Zobaczymy. Trafimy, to będzie dobrze.
Łognia! Jadymy!
I teraz już oficjalnie możemy to powiedzieć. Drugi sezon programu Na Dwóch Kołach zakończony.
No troszkę przykro, ale co zrobić? Mamy nadzieję, że w przyszłym sezonie znowu się spotkamy.
Jeśli macie propozycje, gdzie możemy pojechać, a może chcielibyście pokazać nam swoje tereny, dajcie znać. Bardzo dziękujemy, że byliście razem z nami.
Do zobaczenia.
We were running underneath the summer sky. We were young and we were oh so full of life. Whoa. You bring me Sunday mornings with the sound of birds in flight. Friday evenings walking with your hand in mine. Whoa. Bring me home. You bring me home. You bring me home. No matter where the wind blows, I know that you will bring me home. Bring me home. When I'm feeling low, wherever I go, I'll always You bring me home. You bring me home. You bring me home. No matter where the wind blows, I know that you will bring me home. You bring me home. You bring me home. No matter where the wind blows, I know that you will bring me home. You bring me home.